Szymon Bońkowski, przede wszystkim gratulacje, bo tak jak to powiedziała Joanna, to jest wspólny sukces wielu ludzi z Arrachionu Olsztyn i nie tylko z Arrachionu Olsztyn, że doszło do takiego spektakularnego wydarzenia. Zapytam najpierw, czy bardzo się denerwowałeś przed tym pojedynkiem, bo Asia mówiła, że się w ogóle nie denerwowała. A jak to wyglądało u ciebie? Czy stres był poważny?
E, dziękuję przede wszystkim za gratulacje. Jeśli chodzi o stres, no to wiadomo, no to, to jest bardzo poważne wydarzenie i na pewno stres był, aczkolwiek e, byłem w miarę spokojny o Asię. Wie, wiedziałem, że po prostu e, ostatnie sparingi, ostatnie kilka sesji sparingowych była tak rewelacyjnych, że no, musiałoby się coś wydarzyć takiego mm, jakiegoś sytuacyjnego, żeby złapała Asię w jakimś danym momencie na jakąś technikę i, i wtedy mo, mogłoby jej coś wyjść, ale jeżeli walka miałaby by trwać pięć rund, to byłem przekonany, że Asia ją wygra, na pewno.
Ten pierwszy moment zważenia, przyznam szczerze, bo jakoś tam była świadomość, jak wygląda Carla Esparza, jak wygląda Joanna, ale jak się zobaczyło <coughs> różnicę, która dzieli Joannę i Carlę Esparzę, to powiem szczerze, dla wielu był to taki odgłos takiego lekkiego, takiej lekkiej ulgi. To wtedy było wiadomo, ktoś, kto ma tak świetne zaplecze, jeśli chodzi o Muay Thai, taki dobry background w tej stójce, raczej tutaj powinien znaleźć ten sposób. Czy wy, przygotowując Joannę, mieliście dokładnie właśnie to też na myśli, yy, szykując się do tego pojedynku?
No tak, aczkolwiek tutaj mm, Carla w swoich wcześniejszych walkach bardzo dobrze wykorzystywała swój niski wzrost do bardzo szybkich sprowadzeń, bardzo szybkich wejść w nogi. Analizując tą walkę już, już nie na żywo, tylko te, też jak oglądałem z odtworzenia materiał, to pierwsze wejścia naprawdę były szybkie i tego się najbardziej obawialiśmy, bo, bo ten jednak środek ciężkości jest u, u niej niżej i bardzo dynamicznie wchodzi w nogi i też dynamicznie wchodziła w walce z Asią, no ale odbijała się od Asi, odbijała się od Asi, no po prostu ja potrzebowałem takiego pierwszego wejścia, żeby zobaczyć, na ile to jest mocne rzeczywiście, żeby, żeby skonfrontować to z Asią. Jak już raz weszła i Asia wybroniła, to już wiedziałem, że będzie dobrze.
To teraz tak, Joanna jest teraz mistrzynią U F C. Tych obron ileś tam przed nią pewnie już w najbliższym czasie. Ona mówi, że tego pasa nie odda. Co w takim razie, co w takim razie dalej?
Bo oczywiście to jest świetna taktyka. Radzicie sobie doskonale ze wszystkimi rywalkami. Anna tylko Joanna broni się przed tymi sprowadzeniami i roznosi je w stójce. Czy będzie jakiś zaskakujący ewentualnie moment gdzieś tam na, na najbliższym etapie, że zobaczymy Asię na przykład, która spróbuje walczyć w parterze?
No myślę, że jak najbardziej. Asia już jest na to gotowa. Nawet w tej walce mówiła, że korciło ją, żeby na przykład po obronie wpiąć się za plecy Karli, ale słyszała podpowiedzi z narożnika, żeby, żeby, żeby podnosić się do stójki i nie chciała prowokować jakiejś tam niepotrzebnej sytuacji, jednak wolała bezpiecznie tutaj zostać w swojej płaszczyźnie i trzymać się planu, ale jest na to gotowa jak najbardziej i, i niewykluczone, że, że, że kolejne plany będą jakoś zawierały element też, też parterowy, ale no też nie oszukujmy się, że efektowność tych, tych walk, no to przeważnie naj, naj, najbardziej walki kibicom podobają się właśnie takie, jak prowadzi Asia, że, że, że obrona, walka w stójce. No. I, i tym myślę, że, że sobie zjednała kibiców.
Pewnie też chodzi o to, że jeżeli nie jest potrzebne, to nie, nie, nie stosuje parteru, prawda?
Tak, dokładnie, dokładnie. Jeżeli póki, póki co ma przewagę nad wszystkimi dziewczynami w stójce, no to też tak to wygląda u, u, u mężczyzn w innych kategoriach wagowych, że, że te walki przeważnie w dzisiejszym M M A toczą się właśnie na nogach.
A powiedz, czy Jasia słucha ciebie w narożniku? W ogóle generalnie słucha w walce?
Tak. Asia bardzo dobrze współpracuje z narożnikiem, czy to ja, czy, czy Paweł. W przerwach jest dobry kontakt. To, to jest indywidualna sprawa, bo czasami emocje, które towarzyszą walce, nie pozwalają po prostu, nie, no, no zawodnicy aż tak nie słyszą tego, ale Asia bardzo dobrze to słyszy i bardzo dobrze realizuje plan.
No właśnie, to bardzo chyba ułatwia pracę, prawda?
No tak, zdecydowanie. To, to jest bardzo dobra cecha.
Bardzo dobra cecha. To jeszcze tylko zapytam o, o innej z tych cech Joanny, która też odgrywa ogromną rolę. To jest ta bardzo zimna głowa, taka, e, takie niepoddawanie się zupełnie emocjom. Rzecz, która no, jest spotykana, ale nie tak za często. To też chyba ułatwia pracę z zawodnikiem.
Tak, to, to jest to coś, co, co, co nie każdy ma. Asia ma to, to myślę, że mm, po prostu w sobie, ale też na pewno du- duże doświadczenie, które miała w Muay Thai, na, na, to, na to wpływa. E, Także, także to jest, psychika Asi jest, jest, jest psychiką, która no, no jest wzorcowa. Jeśli chodzi o naszych zawodników, to mamy kilka takich osób, które, które właśnie taką, tak reagują w walce, podczas walki, tak czują atmosferę właśnie na hali. Jest, jest to właśnie Asia, jest Mamet. Mamet te, też, też rewelacyjnie działa. Adrian Zieliński tak, tak, tak rewelacyjnie. Ostatnio Paweł Kiełek. Inni zawodnicy też mają tak, że, że, że jakaś walka po prostu super się czują, ale ci, których wymieniłem, no to po prostu za każdym razem jeszcze lepiej się pokazują niż na treningach, jeszcze bardziej ich to motywuje. Nie widać u nich tego spięcia, tylko po prostu motywację w trakcie walki.
Jak tyle osób wymieniłeś, to można przypuszczać, że to jest zasługa też sztabu szkoleniowego.
No, myślę, że, że, że na pewno ma jakiś to...
Grzeczność nie zaprzeczę.
Dokładnie.
Ale to są właśnie zawodnicy Arrachionu Olsztyn, tego się nie zmieni. Arrachion Olsztyn, no, wyrósł na taki klub, nie wiem, czy numer jeden, tak kadzimy i kadzimy bez przerwy, no ale co by dużo, co by dużo nie mówić, wymieniłeś zawodników mistrz P L M M A, zawodnik bardzo znany, numer jeden w Polsce, Mamed Chalidow, tak, K S W, U F C, Joanna Jędrzejczyk, mistrzyni. Nagle w Olsztynie takie centrum polskiego M M A się zrobiło trochę.
No, dokładnie. Nas to um, nie ma w ogóle możliwości takiej, że, że my w jakiś sposób teraz osiądziemy na laurach, będziemy się cieszyć z tych sukcesów. My e, każdego dnia wkładamy bardzo dużo ciężkiej pracy i przez my rozumiem nie tylko sztab szkoleniowy, ale właśnie przede wszystkim zawodników, którzy się bardzo poświęcają każdego dnia, harują na treningach i, no i dzięki temu ten, ten, ten team coraz bardziej e, idzie w siłę.
A powiedz, jak tak patrzyłeś z boku w Stanach, czuć, że chyba Joasia zamieszała, tam jest popularna, prawda?
Tak, właśnie w, jestem pod wrażeniem tego, jak, jak, jak Asia przez stosunkowo krótki czas stała się popularna właśnie, właśnie w Stanach. Przed walką ludzie, ludzie nie tylko w hotelu, nie tylko przy eventach związanych z U F C, ale też, też po, po prostu przez przypadek w restauracji, w taksówce pytali się, zaczepiali, wiedzieli, kto to jest po walce, to, to nawet ta, ta, taka sytuacja teraz z lotnisk. W, w Dallas, kiedy zdawaliśmy po zdaniu bagażu, Asia tutaj z, z pasem przez, przez kontrolę bezpieczeństwa przychodziła, no to ten pas był, był w pokrowcu takim i kiedy, kiedy to przychodziło przez tą maszynę, gdzie to wszystko prześwietla, no to generalnie celnicy, to myślałem, że, że zwariują. I wołali się, się, się nawzajem, że patrzcie, pas U F C, pas, pas U F C. A z kolei na przykład w Niemczech, no to wzięli Asię z tym pasem na, na kontrolę jakoś tam boczną i pytali, co to jest i tam jakoś, czemu to takie ciężkie i tak dalej. Nie? No to
Co kraj to obyczaj, co kraj.
w Stanach jednak, jednak jest to bardzo duże, bardzo duże jest M M A. E, myślę, że, że może rywalizować z największymi sportami.
Ja to już na koniec zapytam, bo w tym pasie ta wasza kultowa gablotka, która jest tam w Arrachionie Olsztyn. Asia mówi, że może odda, może nie odda ten pas, jakąś atrapę chcecie tam ewentualnie będzie coś szykować, czy będziecie cisnąć, żeby ten pas jednak znalazł się wśród tych wszystkich innych trofeów?
Negocjacje będą trwały. <laughs>
Ten pas jak będzie wisiał, na pewno będzie motywował chłopaków do roboty.
No, zobaczymy, zobaczymy, ponegocjujemy na pewno. <laughs>
Dodatkowych kłódek nie trzeba było zakładać. No nic, w każdym razie czekamy, zobaczymy w Arrachionie Olsztyn. Kolejny pas ląduje, pas U F C. Szymon Bońkowski, trener, który towarzyszył Joannie Jędrzejczyk, gdy ten pas właśnie zdobywała. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dziękuję, gratulacje, naprawdę jeszcze raz.